Witamy Państwa dość serdecznie. Marek już się uspokoił, także możemy polecieć. O godzinie jedenastej lecimy z pokazem z cyklu Off Formy. Będzie to czytanie dramatu. Tak samo Off Formy o godzinie czternastej. Właściwie dwa razy tutaj jest napisane. O godzinie czternastej będzie słuchowisko.
Uuu. O godzinie czternastej odbędzie się słuchowisko sensoryczne, taka bania.
Marek już był, widział i co możesz powiedzieć?
Mm.
Polecam.
Polecam.
Dzieciom.
Dzieciom i nie tylko.
O godzinie, o godzinie czternastej trzydzieści minut, sala zero dwadzieścia siedem.
Wszystkim.
A już o godzinie czternastej według planu Off Formy i słuchowisko sensoryczne.
Słuchowisko sensoryczne, tak, czyli będą właściwie dwa słuchowiska w jednym miejscu o godzinie czternastej, czyli jak nie zdążycie na pierwsze, to pójdziecie na drugie.
Czyli, drodzy Państwo, dokładnie, jest to jedyny dzień w roku organizowany przez naszą szkołę, gdzie dwa razy na dobę wypada godzina czternasta. Fantastyczna sprawa. Dziękujemy organizatorom tego przedsięwzięcia za umożliwienie nam w piątek podwójnego przeżycia godziny czternastej. Ja chcę mieć szybciej weekend, a nie tu dwa razy dylać na słuchowiska sensoryczne.
Tak jest! Dwa razy czternasta. Dwa razy po czternaście to ja mogę mililitrów grzmotnąć.
No, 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 no. Klapka.
Klapka ci odpadła.
No.
Następnie o godzinie szesnastej znów Akademia Teatralna imieniem Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, Wydział Sztuki Lalkarskiej w Białymstoku.
Poczekaj, zanim powiesz. Powiesz, o czym marzysz, czego pragniesz, czego chcesz.
Czego nie chcę.
Zapraszam Państwa na relację z trzeciego dnia naszych spotkań.
Czym się inspirujesz?
O swoich obrazach. No ja inspiruję się przede wszystkim ludźmi, którzy mnie otaczają.
Rozpocznie Agnieszka Ejsmont.
No już! Wśród motylkowych roślin i trawy bywał mi w snach.
Witaj, nieznajomy.
Nie ma jak pompa, dekolty a la carte. Nie ma jak pompa. Maleńka to był żart. Kankan voodoo bez tabu. Betty swing i rendezvous.
Roses are now and here with paradise, forgetting it
A o godzinie siedemnastej zapraszamy na czterdziestopięciominutowy pokaz National Academy for Theatre and Film Arts K R Sarafow Sofii. Tych Państwa też u nas nie było wcześniej.
Yy, nie.
Więc zapraszamy so- Sofię i Zofię na spektakl Clowns and Puppets, czyli to, co lubimy najbardziej, będzie to spektakl najprawdopodobniej o kuglarstwie.
Tak. Tak jak sama nazwa wskazuje. Szanowni Państwo, o dwudziestej drugiej oczywiście dzisiaj klub festiwalowy, czyli będzie troszkę muzycznie. Yy, Z racji tego, że mamy także słuchowisko sensoryczne, więc ten dzień jest spod znaku muzyki, a skoro spod znaku muzyki, to zaprosiłem do nas dzisiaj tutaj disc jockeya, czyli człowieka, który za tę muzykę odpowiada. Już tutaj się do nas zbliża, powie nam co nieco smaczków, zapraszamy.
Dzień dobry.
Przepraszam bardzo, kim pan jest?
No ja jestem jockeyem.
Ale jak to jockeyem?
No normalnie miałem tutaj przyjść i porozmawiać.
Następnie o godzinie dwudziestej, trwający trzydzieści pięć minut.
Iluzje.
Tak jest. Illusions. Znowu Białystok. Dlaczego Białystok? Bo trwa trzydzieści pięć minut, a nie tak jak...
Tak jest!
Swoją drogą serio, moglibyście przygotować coś dłuższego.
A o godzinie dwudziestej drugiej idziemy układać sobie życie. Na godzinę zapraszamy do klubu festiwalowego Szklarnia, gdzie odbędzie się co?
No. Co?
O!